Okej, cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto, to jest wartość dolara w czasie, wartość nabywcza, a posłuchajcie, co Ray Dalio, miliarder, ma do powiedzenia na temat Bitcoina.
Much uh, always been. I think it's been, you know, quite amazing that for twelve years it's accomplished, but I think it has no relation to anything. Okay, in other words, it moves, it has no relation. It's a tiny thing that gets a disproportionate attention. You know, the value of crypto, uh, crypt, uh, Bitcoin is less than a third of the value of Microsoft stock.
Okej, czyli uważa, że Bitcoin zrobił bardzo dobrą robotę przez ostatnie dwanaście lat, natomiast uważa, że po prostu mają za małą wartość, za duże zainteresowanie jest Bitcoinem w stosunku do tego, co sobą reprezentuje. Natomiast posłuchajcie tego, co mówi dalej.
Um, I think the question over the next uh, number of years is really what is money, not just as a medium of exchange, but a storehold of wealth.
Right. That sounds like a argument for Bitcoin of sorts.
Bitcoin or for some digital
Of, of
Right.
asset, yeah.
Bitcoins?
Czyli uważa, że to, na czym powinny państwa się skupić, to na znalezieniu waluty, która nie tylko pozwalałaby na po prostu handlowanie, ale pozwalałaby również na przechowywanie wartości. I tutaj komentator, tutaj roz-, rozmówca mówi, no czyli co? Czyli to Bitcoin. Bitcoin jest takim przecho-, Bitcoin jest takim store of value. On mówi, Bitcoin? Jak to Bitcoin?
A
Maybe.
No, I think if you want a, if you want a digital currency, you have to deal something different.
digital currency.
I don't think that the stable coins are good uh, uh, because then you're getting a fiat currency again. I think that what you really would, what would be best is an inflation-linked um, coin.
Right.
In other words, something
No i oczywiście mówi, no zróbmy coś innego, nie stablecoiny, nie Bitcoina, tylko coś, coś innego, zróbmy jakiś inny pieniądz.
where basically you would say, okay, this is gonna give me buying power, because every individual wants, what do they want? They wanna secure their buying power, if, if you wanna save. Now, if you put it in Bitcoin, it goes like this. Who knows what happens?
I mówi o tym, że każdy chce po prostu mieć coś pewnego, co da mu możliwość zakupu po danej cenie, buying power tak zwany. I mówię, jeżeli włożysz to w Bitcoina, to ten Bitcoin skacze w górę, w dół, więc tak naprawdę nikt nie wie, co się z tym stanie. No ale zaraz, zaraz, to czy pan Ray Dalio nie wie, dlaczego tak Bitcoin skacze w górę i w dół? Zaraz do tego dojdziemy, za chwilę o tym będziemy mówić. Zwróćcie uwagę, jak wartość Bitcoina, a w zasadzie nie jego wartość, ale wycena, spekulacyjna wycena Bitcoina również w stosunku do C P I rosła w czasie. Bitcoin nieustannie przez te ostatnie dwanaście lat, system, czternaście lat nawet, systematycznie, systematycznie rósł. Natomiast zwróćcie uwagę, dolar, wartość dolara systematycznie, systematycznie spadała. Ja za chwilę również do tego wrócę, ponieważ tutaj mam taką ciekawą analizę. W związku z tym, że przez ostatnie kilka lat, dwa lata ta wartość dolara bardzo dynamicznie spadała i spadała również przez os-, Kilka takich momentów było, gdy ta wartość dolara aż tak dynamicznie spadała, aż tak dynamicznie leciała w dół. Zwróćcie uwagę, co wtedy działo się z Dow Jonesem, a co później działo się z Dow Jonesem, gdy już ten dolar się powoli uspokajał. Jak ogromne wzrosty były na Dow Jonesie. Tutaj jest to bardzo ciekawa ewentualnie spekulacja, ale oczywiście pamiętajcie, to nie są porady inwestycyjne. No i zwróćcie teraz uwagę, Ray Dalio mówi o tym, że dolar, bitcoin skacze, bitcoin skacze w górę i w dół i tak naprawdę nikt nie wie, co się z tym dzieje. To jest wykres dolara, interwał sześciomiesięczny, skala regularna, to jest skala logarytmiczna. I oczywiście mamy momenty, w których ludzie się bardzo mocno ekscytują, ale teraz jest pytanie, czy to rzeczywiście bitcoin skacze, czy to emocje ludzi skaczą? Bo zwróćcie uwagę, hash rate bitcoina systematycznie, systematycznie się powiększa i tak naprawdę nie miał dużych spadków w, na, od samego początku, w momencie, gdy bitcoin powstał. Hash rate bitcoina, czyli ta żółta linia, czyli siła bitcoina, zabezpieczenie bitcoina na sieci, to jak ta sieć jest stabilna, ta stabilność tej sieci, bezpieczeństwo tej sieci systematycznie, systematycznie rośnie poprzez dochodzących coraz to nowych górników. Natomiast to ludzie, którzy kupują bitcoina spekulacyjnie, oczywiście się ekscytują. Dlaczego się ekscytują? Ponieważ jeżeli widzą jeden zielony pół roku, sześć miesięcy, sześć miesięcy, drugi rok wzrostowy, trzeci rok, no to co? Kupujemy, kupujemy, nieważne ile kosztuje. I później te emocje, które są gdzieś wcześniej podjudzane bardzo, bardzo mocno, one muszą zostać zrównane z ziemią, czerwonymi świecami. Kilka zielonych świec, kilka zielonych świec, stabilna akumulacja, stabilna akumulacja. No i jak już widzimy, że kilka zielonych świec za nami, to co? Znowu emocje wkraczają w grę i to co? Kupujemy! I na zielono wszystko, i to the moon, i wszystko leci do góry. Ale oczywiście to są ludzie. To nie świadczy o Bitcoinie, tylko świadczy to o ludziach, jak bardzo ludzie w tym momencie tego pragną, ekscytują się tym. Później te emocje opadają. I tak znowu, i tak znowu. Bitcoin zgadza się, jest małym market capem i na razie tym market capem w stosunku do złota, w stosunku do dolara jest bardzo, bardzo małym, ale zwróćcie najpierw nawet tutaj, na funding ratesach, czyli na stopach finansowania, co bezpośrednio pokazuje emocje, czyli ekscytację wśród inwestorów oraz strach wśród inwestorów, konkretnie traderów na, ry- na rynkach typu futures. Gdy ten wskaźnik jest poniżej tej białej linii przerywanej, wtedy oznacza to, że ludzie, traderzy zaczynają obstawiać pozycje krótkie, czyli grają na spadki, uważają, że bitcoin będzie spadać. A kiedy uważają, że bitcoin będzie spadać? Na górze jest średnia krocząca na zielono. Zwróćcie uwagę, uważają, że bitcoin będzie spadać, jak on już spada. Nie uważają, że bitcoin będzie rosnąć, jak on jak on spada. Nie uważają, że będzie spadać, jak on jest na górze. Tylko kiedy uważają, że będzie rosnąć. Zwróćcie uwagę, jak rośnie, wtedy zaczynają obstawiać. To są emocje. Tutaj są widoczne emocje. Tutaj są widoczne emocje na tych wzrostach, na tych wzrostach, a na spadkach. Po upadku F T X-u, kiedy obstawiają spadki? Jak już spadki następują. Więc tutaj widzimy bardzo duże emocje i Ray Dalio doskonale o tym wie. Niemniej jednak jest po pewnej stronie barykady, która nie pozwala mu niektórych rzeczy prawdopodobnie mówić. Podobnie zresztą jak Charlie Munger. Natomiast tutaj no, spodziewam się raczej, że może po prostu tej technologii też nie rozumieć.
And in the first place, it's stupid because it's very likely to go to zero. The second place, it's evil because it undermines the Federal Reserve System and the national currency system,
Czyli po prostu jego zdaniem to Bitcoin jest głupi, bo prawdopodobnie dojdzie do zera. Po drugie jest zły, bo podkopuje rezerwę federalną i narodową walutę.
which we desperately need to maintain its integrity and government control and so on. And third, it makes us look foolish compared to the communist leader in China. He was smart enough to ban Bitcoin in China, and with all of our presumed advantages,
No i na samym końcu chwali oczywiście Chiny. No nie oczywiście, ale chwali Chiny, mówiąc, że byliśmy głupi, że Bitcoina nie zbanowaliśmy, a Chiny już to dawno zrobiły. A tu jest, musiałem to pokazać wam, musiałem to wam pokazać, ponieważ komentarz Michaela Saylora na temat tej wypowiedzi, części tej wypowiedzi jest <laughs> no, po prostu strzałem w dziesiątkę, nikogo nie obrażając, ale posłuchajcie.
I want to play this clip for you and get your thoughts on the other side. Let's watch.
I think I should say modestly that I think the whole damn development is disgusting and contrary to the interests of civilization.
I mean, isn't Charlie Munger old enough to be your great-grandfather, Michelle? Like, I mean, do you go to your great-grandfather for investment advice on new technologies? Michelle? Michelle?
Czyli jeden z największych holderów Bitcoina, właściciel, właściciel MicroStrategy, komentuje tę wypowiedź Charlie'ego Mungera, czyli wspólnika Warrena Buffetta i mówi, no Michel, czy po prostu Charlie Munger nie jest na tyle, nie ma tylu lat, żeby był w stanie być twoim pra-pra dziadkiem? No i pytanie, czy idziesz do pra-pra dziadka z poradą, z, z pytaniem o poradę inwestycyjną w temacie, w temacie nowych technologii, Michel. No nie idziesz. Nie idziesz. W temacie innych technologii być może tak. Natomiast tutaj mamy do czynienia z czymś zupełnie nowym, czego być może część jeszcze nie rozumie, a niektóre państwa już zaczynają to wdrażać. Posłuchajcie tego materiału.
Why Bitcoin matters for human rights. In two minutes. Today, cash is disappearing, whether it's in the United Kingdom or the United States or Sweden or South Korea, a smaller and smaller amount of our daily transactions are done with cash.
Dzisiaj gotówka znika, czy to w Wielkiej Brytanii, w Stanach Zjednoczonych, w Szwecji czy Korei Południowej. Coraz mniejsza ilość naszych codziennych transakcji odbywa się za pomocą gotówki.
We have to think about the implications of a cashless society where all money is digitally centralized.
Musimy pomyśleć o implikacjach gotówki dla społeczeństwa. Tam, gdzie wszystkie pieniądze są scentralizowane cyfrowo, musimy pomyśleć o tym, co stanie się, gdy stracimy prywatność finansową gwarantowaną nam przez pieniądze papierowe.
We have to think about what happens when we lose the financial privacy afforded to us by paper money.
Musimy pomyśleć o nowych uprawnieniach, które zyskują państwa, korporacje, gdy wymieniamy naszą wolność, prywatność na komfort i wygodę.
We have to think about the new powers that states and corporations gain as we trade our privacy and freedom for comfort and convenience. Because what you buy and sell says more about you than your words.
Ponieważ to, co kupujesz i sprzedajesz, mówi więcej o tobie i o twoich słowach.
Consider, when you make a transaction with a paper bill, the merchant doesn't know your name, your email address, your phone number, or really anything about you.
Zastanów się. Kiedy dokonujesz transakcji z papierowym rachunkiem, sprzedawca nie zna twojego imienia, adresu mail ani numeru telefonu.
By contrast, when you make a transaction with a phone or a wearable or a swipe or one day a chip, you reveal an enormous amount of information about yourself, which leads to control by corporations and governments, and censorship and surveillance, and gradually social engineering.
W przeciwieństwie do tego, gdy dokonujesz transakcji za pomocą telefonu albo na przykład w, przy-, w przyszłości nawet chipa, to będziesz ujawniać ogromną ilość informacji o sobie, co prowadzi do kontroli ze strony korporacji, rządów, cenzury i inwigilacji.
This is why Bitcoin is so revolutionary, because it lays the groundwork for a peer-to-peer electronic cash system, where unlike today's legacy arrangement, where there's banks and software companies and payment processors in the middle of every single digital transaction that happens.
I właśnie dlatego Bitcoin jest tak rewolucyjny, ponieważ kładzie podwaliny pod elektroniczny system gotówkowy peer-to-peer, w którym w przeciwieństwie do dzisiejszego starego układu, w którym banki, firmy programistyczne i procesory płatności znajdują się w środku każdej transakcji cyfrowej, która ma miejsce, to zamiast tego nikt nie stoi pomiędzy tobą a pomiędzy osobą, której płacisz.
Instead, nobody's in the middle of you and the person you are paying. Their payment processing is done instead by a global competition.
Proces płatności odbywa się przez globalną sieć, do której każdy ma dostęp.
And this is why, in a world and in a future where we will have state money, we will have corporate money, Bitcoin is more like the people's money.
I dlatego w świecie przyszłości, w którym będziemy mieć pieniądze państwowe i będziemy mieli pieniądze korporacyjne, Bitcoin będzie bardziej przypominał pieniądze ludzi i to jest właściwa alternatywa.
It is real. It is an alternative. Now, less than one percent of us have used Bitcoin, perhaps fifty or sixty million out of the seven and a half billion of us so far.
To teraz jeżeli mniej niż jeden procent z nas będzie używać Bitcoina, jeśli będziemy go dalej rozwijać, Bitcoin się będzie rozwijać, a ludzie będą mieli pieniądze, które mogą być cenzurowane przez władze, które nie mogą być cenzurowane przez władze, nie mogą być zdewaluowane przez rządy, nie mogą być zmonopolizowane przez korporacje, które nie mogą być łatwo, masowo inwigilowane i nie można ich ograniczać granicami państw, więc każdy będzie mógł uzyskać do tych pieniędzy dostęp i to jest właśnie Bitcoin i dlatego Bitcoin ma znaczenie dla praw człowieka.
If we keep growing this, and if Bitcoin thrives, humans will have a money that can't be censored by authorities, that can't be devalued by governments, that can't be monopolized by corporations, that can't be easily mass surveilled, that can't be stopped by governments, and that can be accessed by everyone. That's why Bitcoin matters.
Ciekawy materiał. Zapraszam do jego komentarzu. No a w ciągu ostatnich dni mieliśmy również sytuację, w której Bitcoin już został zaakceptowany przez jednego z największych właścicieli sklepów w R P A i od teraz w ponad tysiąc sześćset sklepów już można płacić Bitcoinem właśnie w Republice Południowej Afryki w sklepach sieci Pick and Pay. No a kolejna ciekawa taka analiza, informacja od Jacka Mallersa. I teraz słuchajcie, Jack Mallers jest właścicielem Strike'a. To jest duży procesor płatności w Stanach Zjednoczonych.
Mają możliwość przesyłania, transferowania pieniędzy pomiędzy państwami również. I bardzo ciekawie wypowiada się na temat tego, w jaki sposób Bitcoin ogranicza ich koszty dla firmy poprzez ograniczenie kosztów związanych z transakcjami międzynarodowymi. Posłuchajcie.
Money across the border, you got dollars, you enter the bank account, you click send. And uh, we just use technology that gets it there much cheaper and much faster. Uh, it happens to use Bitcoin, but that's not, we don't think that that's an important detail for people to know.
So you, you mentioned the, the, the next uh, sort of phrase that pays here, and that is cheaper. Uh, transferring money uh, across border can be a friction-filled process, to put it mildly, and one where there's a lot of margin. So the question for you is, how do you guys make money on these transactions as you take friction out of the system and as you take margin out of the system? What's your mechanism for, for, for profit?
Yeah, so we actually replicate a lot of the same business models, Tyler. Whenever a consumer makes a payment to the Philippines from the United States, we make money. My margins, guys, are so much higher. Think about like what Swift does, what Visa does. I downloaded it from the internet for free. <laughs> It's free open source software, the ability to physically settle value across the world, which traditionally implies counterparty risk, capital float, intermediaries. There's up to seven intermediaries in Swift. I get all that stuff. It's the equivalent of how, you know, the Netflix Blockbuster story is Netflix's only fixed cost, hilariously, was electricity. All they had to do was run their servers. They didn't need physical brick and mortar distribution, any float, any employee count. I got my fixed cost to run the free open source software that does all the, a lot of the hard work for me. So the real disruption in here is the Lightning Network and is the Bitcoin technology under the hood. We think it's important to obfuscate that away from a mainstream consumer that's just trying to get money home as fast and as cheap as possible. But my margins are so much higher, so I can actually be more profitable as a business by charging far cheaper. Does that make sense?
Czyli po prostu mówi, że możemy być dużo bardziej konkurencyjni, możemy więcej mieć pieniędzy z naszego biznesu ze względu na te oszczędności, ponieważ po prostu oszczędzamy na kosztach transferów. W związku z tym to jest dla nas dobre jako dla naszego biznesu, dlatego musimy się skupić na Bitcoinie, musimy się skupić na Lightning Network. To mówi przedstawiciel dużego biznesu i takich przedstawicieli w Stanach Zjednoczonych, na świecie, w Polsce, w Europie będzie prawdopodobnie coraz więcej, ponieważ ludzie chcą oszczędzać i ludzie chcą mieć koszty mniejsze w związku z ich biznesami. Po prostu chcą więcej zarabiać. No jeżeli chcecie więcej zarabiać, to wejdźcie na MaxData i dajcie znać w komentarzach, jakich wskaźników najczęściej używacie na MaxData. Bitcoin Market Capitalization podzielone, czyli tutaj to ratio wyciągnięte i to jest podzielone konkretnie przez, uwaga, uwaga, cenę Bitcoina, to zwróćcie uwagę, to jest właśnie ten różowy wskaźnik, który pokazywał nam no, praktycznie idealne dołki, momenty zakupowe Bitcoina w przeszłości. No i pytanie, czy również niedawno wybił nam ten poziom. Ja w momencie, gdy ten poziom był wybijany, również Wam ten wskaźnik pokazywałem, jak również ten wskaźnik, który pokazuje również ratio, to jest to żółte, ratio Bitcoin Stablecoin Supply Ratio dzielone przez cenę Bitcoina i momenty, w których jeden ten kolor żółty wychodził ponad ten kolor zielony i tu właśnie też ostatnio mieliśmy taką sytuację i też komentowaliśmy to w czasie rzeczywistym. No i wskaźnik C B R, bardzo ciekawy wskaźnik, który pokazuje lokalne momenty zakupowe na Coinbase wśród inwestorów instytucjonalnych i zwróćcie uwagę, momenty, w których kupują inwestorzy na Binance, czyli inwestorzy indywidualni, bardzo mocno pokrywają się z lokalnymi dołkami Bitcoina oraz szczytami lokalnymi Bitcoina i globalnymi również na większych interwałach. I momenty właśnie, gdy ten wskaźnik przechodzi na niebieski kolor, to są momenty, w których inwestorzy na Coinbase akumulują bardziej niż inwestorzy na Binance, co może sugerować dobre momenty na zakupy albo sprzedaż, ale oczywiście pamiętajcie, to nie są porady inwestycyjne, a już niebawem na MaxData będzie dostępny Twitter bot do analizy tweetów, a konkretnie do otrzymywania alertów na najważniejsze tweety, także koniecznie wejdźcie na MaxData App, bo tutaj zostały już tylko dwadzieścia trzy Lifetime Tier trzy w obecnej cenie. W następnej cenie Tier trzy Lifetime będą już kosztowały ponad cztery tysiące. No, w obecnej cenie już jeszcze tylko trzy tysiące sześćset, ale jeżeli policzymy sobie, no to na przykład w piętnastej rundzie, teraz jest ósma runda, te dostępy będą już powyżej do dziesięciu tysięcy dolarów, co wydawałoby się bardzo logiczne w momencie, gdy na MaxData jest dostęp i do danych giełdowych, i do danych rynkowych, i do danych on-chain, i również do danych dotyczących listingów, także Twittera, caller bot i Max Order Book, czyli masa informacji, gdzie na przykład w porównaniu do Glassnode za takie dziewięć i pół tysiąca mamy dostęp tylko na rok do danych giełdowych, do danych on-chain, natomiast do listingów, do Max Order Booka, do Callerbota, takich infor-, takich rzeczy, takich danych tam po prostu nie ma. No okej, na ten moment to by było wszystko. Mam nadzieję, że te materiały są dla Was pomocne, wartościowe. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć!